Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz z tej strony. Zaczniemy sobie dzisiejsze podsumowanie od dolara do polskiego złotego, dlatego że na razie rynek utrzymuje się w tendencji spadkowej. Pomimo tych wzrostów, które się pojawiły w minionym tygodniu, cały czas znajdujemy się poniżej trzy siedemdziesiąt siedem, a to jest taki poziom dość istotny. Jeżeli jego rynek udał, rynkowi udałoby się wybić ten poziom, można by było spodziewać się wtedy większych wzrostów, ale dopóki jesteśmy poniżej, wydaje się, że tendencja spadkowa jest jeszcze niezagrożona. Wzrosty były dość dynamiczne w minionym tygodniu, ale i tak ten dolar na razie wraca do spadków. Na żadnym tak naprawdę rynku dolar nie dominuje, przynajmniej na razie. A pamiętajmy o tym, że długoterminowo wydaje się, że tutaj dominacja dolara jest na kilka lat wstrzymana. Warto zauważyć, że te spadki, które mamy od kilkunastu tygodni, wybiły wsparcie na trzy siedemdziesiąt pięć sześćdziesiąt, to jest podstawa mocnego wybicia, a tym samym cały ten ruch wzrostowy, który tutaj na samym końcu miał miejsce, został zanegowany i może być korekta nawet do poziomu około trzy dziewięćdziesiąt pięć, ale i tak w takim ujęciu byłaby to tylko właśnie korekta, no, sugerująca później dalsze spadki. Niemniej jednak na razie poniżej trzy siedemdziesiąt siedem nastawienie jest cały czas prospadkowe. Jeżeli chodzi o franka do polskiego złotego, tutaj to umocnienie w piątek było silniejsze, ale rynek także jeszcze nie wybił się z takiego okresu przestoju między trzy, cztery dziesięć, cztery, cztery jedenaście, a wsparcia w okolicach cztery zero sześć, cztery zero pięć. Ta konsolidacja, jej wybicie będzie skutkowało jakimś większym ruchem. Na razie jeszcze trwa przestój. Franek szwajcarski ściąga kapitał ze względu na presję inflacyjną. Natomiast no, tutaj gdzieś tam wisi pomału w powietrzu jakaś interwencja szwajcarskiego banku Narodowego, który no, stara się za wszelkich sił, jak do tej pory przynajmniej, ograniczać umocnienie się franka. Dlatego też tutaj na razie ta presja popytowa jest ograniczona, widać bardzo silny sygnał do wzrostów tak naprawdę w minionym tygodniu, bo znalazł się na średniej kroczącej, na linii trendu, bardzo dobra świeca wzrostowa w postaci młotka, natomiast jej potwierdzenie będzie wraz z wybiciem maksimum na poziomie cztery dziesięć, cztery jedenaście. Wybicie tego poziomu powinno wtedy dopiero przyspieszyć te wzrosty wyżej. Na razie, na razie jednak tutaj ta presja podażowa jeszcze, jeszcze trwa. Wsparcia są oczywiście teraz testowane też bardzo istotne, bo to jest konsolidacja, czy górne ograniczenie konsolidacji z dwa tysiące szesnastego roku. Więc tutaj dopiero jakaś silniejsza podaż, wybicie linii trendu oraz średniej w okolicach cztery zero pięć powinno skutkować także wzrostem, spadkiem w drugą stronę.
Idąc dalej, warto zauważyć, że tutaj na rynku S and P pięćset mamy notowania nowe historyczne szczyty. To jest rzecz bardzo interesująca, bo duża jest rozbieżność między S and P pięćset a indeksem chociażby Dow Jones. No ale nowe historyczne szczyty mamy. Pamiętajmy, że indeks S and P pięćset jest indeksem ważonym free floatem, kapitalizacją free floatu dokładnie rzecz ujmując, czyli im większa spółka, im więcej tego kapitału we free floacie jest, tym większy wpływ na S and P pięćset, a wiadomo, że teraz spółki, które spółki drożeją i w jaki sposób to się odbywa, więc no tutaj nie da się tego nie zauważać. Niemniej jednak mamy te wzrosty, które są wzrostami systematycznymi. Zmienność jest minimalna, coraz to mniejsza i pamiętajmy, że zbliża się okres bardzo, bardzo istotny dla, na wielu płaszczyznach, dlatego że będziemy mieli zarówno jesień, która przez wielu jest traktowana jako kolejny etap zachorowań, e, przyszłych potencjalnych zachorowań, a z drugiej strony mamy, mamy tutaj informacje także oczywiście o wyborach w Stanach Zjednoczonych, które także dla giełdy zawsze są znaczące. Dlatego tutaj myślę, że ten poziom trzy tysiące czterysta punktów, który teraz został wybity, no jest kolejnym etapem przy fali wzrostowej, natomiast cały czas gdzieś tam trzeba ten trend nadzorować, aby nie zostać, nie zostać tutaj z pozycjami na samych szczytach. W każdym razie na ten moment ruch wzrostowy trwa, a ostatni potwierdzony dołek na wykresie H cztery rysuje, wyrysował nam się na ten moment na poziomie trzy tysiące trzysta czterdzieści osiem. No bo ten ruch wzrostowy tutaj jest bardzo, bardzo systematyczny, go można ewentualnie nadzorować na wykresie niższego interwału, ale to już zostawiam do indywidualnej oceny. Natomiast jeżeli chodzi o wykres dzienny, to również ten poziom właśnie trzy tysiące trzysta czterdzieści siedem, czterdzieści osiem punktów jest tym ostatnim potwierdzonym dołkiem. A patrząc na to z perspektywy jeszcze innych indeksów, na przykład niemieckiego DAX-a, to tutaj warto pamiętać, że jednak Europa ma się zdecydowanie gorzej aniżeli Stany Zjednoczone, chociaż dzisiaj też sesja wzrostowa półtora procent na plusie. Mamy zaatakowany poziom trzynastu tysięcy punktów po raz kolejny. Wybicie w górę powinno skutkować wzrostami już w kierunku poziomu trzynaście tysięcy pięćset, trzynaście tysięcy sześćset, gdzie mamy lukę, po której rozpoczęła się dynamiczna fala spadkowa, więc no, na ten moment rynek już tutaj odrobił praktycznie całość spadków wynikających z kowida. Natomiast no, kluczowe opory jeszcze przed nimi. Zobaczymy, no, do tej pory jakby Europa była zdecydowanie za Stanami Zjednoczonymi, jeżeli chodzi o falę wzrostową, więc zobaczymy, czy tutaj rynek będzie teraz nadrabiał w tą, tą sytuację. Mamy sytuację taką także, że rośnie nam miedź, czyli ten sentyment pozytywny jest utrzymany przy cały czas dość wysokich cenach złota, srebra. K G H M na razie radzi sobie też dobrze, dopóki się nie pojawią większe korekty na rynku miedzi. Myślę, że K G H M cały czas jeszcze będzie utrzymywał swoją stopę, czy swoją cenę na wysokim poziomie. Ostatni potwierdzony dołek jest na sto dwadzieścia trzy złote pięćdziesiąt groszy. Wybicie go w dół będzie oznaczało załamanie tego trendu wzrostowego, no ale tutaj na ten moment miedź nie odpuszcza. Warto pamiętać, że jesteśmy w okolicach bardzo ważnego oporu na dwieście dziewięćdziesiąt pięć i tutaj te spadki, które się pojawiły, sugerowały gdzieś tam potencjał prospadkowy, ale zauważmy, że rynek znajduje się powyżej średniej kroczącej, więc tutaj no, na ten moment jeszcze nie ma przesłanek do większych spadków, a wręcz przeciwnie, ta reakcja tutaj jest na ten moment pozytywna. Na wykresie H cztery teraz testujemy poziom oporu, właśnie tą strefę. Jeżeli udałoby się cenie wybić powyżej, byłoby to znowu zaproszenie do kolejnej fali wzrostowej. Na razie trend wzrostowy na miedzi trwa. Korekta, która była w minionym tygodniu, teraz jest próbowana przez rynek do odwrotu. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o towary rolne, też dość ciekawa sytuacja na kawie Arabika. Kawa nie była w stanie zejść poniżej poziomu stu dziewięciu, stu ośmiu tak naprawdę, siedemdziesiąt, stu ośmiu centów i teraz utrzymuje się powyżej średniej kroczącej. Nie jest to wykres wybitnie prowzrostowy, dlatego że mamy dość duże wahania i rynek na tym poziomie sto dwadzieścia dola-, centów znajduje opór, ale jednak mimo wszystko cena nie była w stanie spaść na ten moment, przynajmniej niżej. Wsparcie, bardzo ciekawe wsparcie jest na sto dwa centy. Jakby tam cena spadła, to faktycznie byłoby to dość interesujące. Warto pamiętać, że kawa tutaj na tym poziomie około dziewięćdziesięciu czterech centów wielokrotnie się akumulowała, no i stworzyła tym samym taką bardzo rozbudowaną konsolidację między dziewięćdziesiąt pięć a sto dwadzieścia. No i wybicie tego stu dwudziestu w górę mogłoby oznaczać rozpędzenie się naprawdę potężnych wzrostów, być może powroty cen w okolicach stu czterdziestu, stu pięćdziesięciu, a może nawet i dwustu. Nie, więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o cenę. Natomiast tutaj ten kluczowy poziom to jest sto dwadzieścia. Wybicie tego poziomu będzie dopiero znajdowało swój efekt dalej, więc przyglądać się trzeba, analizować trzeba. Każde zejście w okolicach sto dwanaście, sto trzynaście jest okazją, dopóki cena znajduje się powyżej stu dziewięciu. Dwa słowa także na temat rynku gazu, który dotarł do oporów. Tutaj już ten przedział między dwa czterdzieści, dwa pięćdziesiąt, dwa sześćdziesiąt, ta szeroki przedział jest już bardzo silną, bardzo silnym oporem. Po wybiciu z tej konsolidacji rynek trwa w bardzo ładnym trendzie wzrostowym. Na wykresie czterogodzinowym kluczowy poziom wsparcia jest na dwa dwadzieścia siedem. Na razie jeszcze nie widać przesłanek do zakończenia trendu wzrostowego, poza tym, że jesteśmy na oporach, więc no, ciężko powiedzieć, żeby to było okazję do kupowania teraz. Natomiast jeżeli cena byłaby znowu powyżej dwa czterdzieści cztery, to kolejny opór jest na dwa pięćdziesiąt, a później dwa sześćdziesiąt. Natomiast trzeba nadzorować cały czas trend, dlatego że gaz jest bardzo dynamicznym instrumentem i jeżeli by nastąpiło wybicie ostatniego potwierdzonego dołka, wtedy można spodziewać się większej fali spadkowej. Natomiast na ten moment bliżej jest dalszych wzrostów. Tutaj wprawdzie Turcja poinformowała o odkryciu znowu ogromnych złoż gazu, złóż gazu. Niemniej jednak dopiero za trzy cztery lata szacuje się, że będzie możliwość wydobywania tego gazu z tych złóż.
Nie, dlatego że kolejne prace są dopiero konieczne do wykonania. Więc na razie jakby ten, tamta sytuacja nie będzie miała wpływu na cenę czy na podaż, a tym samym na cenę gazu ziemnego. W każdym razie na razie gaz jest bardzo popularnym zastępnikiem ropy, tak? Bo tutaj bardzo duża presja chociażby ze strony Unii Europejskiej czy też innych gospodarek na to, żeby być bardziej eko, no i ta ropa cały czas jest, ropa, węgiel tak naprawdę, tak? Te, te dwa, te dwa naturalne energetyczne surowce. One, one jakby na ten moment odchodzą do lamusa, przynajmniej jakby w planach inwestycyjnych. No i gaz na razie jest tym, nazwijmy to, błękitnym źródłem energii, czyli też nie wytwarza aż tak dużo tutaj tego C O dwa i innych przede wszystkim elementów, które są chociażby w węglu, jak zasiarczanie. Natomiast patrząc na to z tej perspektywy, gaz, tak jak powiedziałem, między dwa czterdzieści a dwa pięćdziesiąt ma najsilniejszą strefę oporu i to są, to były też cele dla tej fali wybijającej z poziomów z jeden sześćdziesiąt pięć, jeden siedemdziesiąt, więc tutaj już cel został zrealizowany i trzeba być dużo bardziej ostrożnym z dalszymi wzrostami. A jeżeli chodzi o cenę ropy, tutaj na razie mamy ruch wzrostowy. Pojawiły się też informacje o trochę mniejszej podaży, która wynika chociażby z nadchodzących huraganów. Poza tym pamiętajmy, że też, że okres jesienny, tak, czyli tam październik, listopad, to są też okresy huraganów w Stanach Zjednoczonych. No tutaj mm, jedyną rzeczą, która na ten moment mogłaby powodować, że podaż się będzie zwiększać, to liczba wiertnic, która została uruchomiona w Stanach Zjednoczonych, jeżeli chodzi o łupki. Jest to największy wzrost w ostatnim czasie, natomiast też ta cena do tego mobilizuje, bo to jest okolice czterdziestu paru dolarów, co już powoduje, że gro tych wiertnic jest po prostu rentowna i pamiętajmy, że łupek ma to do siebie, czy ten ropa produkowana z łupków ma to do siebie, że jest dużo bardziej elastyczna ta podaż i może się uzależnić od ceny. Stąd też cały czas moje przesłanie względem ropy jest takie, że cena będzie się stabilizowała w tym rejonie między trzydzieści pięć a pięćdziesiąt pięć dolarów, ze względu właśnie na tą elastyczność podaży wynikającą z łupków, które stanowią dość duży procent już teraz produkcji. No i oczywiście ekspansja Stanów Zjednoczonych, jeżeli chodzi o produkcję ropy. Tak wygląda sytuacja na rynkach. Ten tydzień będzie niezwykle ciekawy ze względu na Jackson Hole, który się odbędzie w czwartek i piątek, czyli spotkanie, coroczne spotkanie bankierów centralnych, najważniejszych osób ze świata finansów właśnie w Jackson, w Jackson Hole. Nie będziemy znali oczywiście tych wszystkich rzeczy, które się tam będą odbywały, natomiast zawsze w ramach tej konferencji, tego wydarzenia są też rozmowy z dziennikarzami, no i z tych rozmów będzie można na pewno wywnioskować jakieś kolejne rzeczy co do polityki pieniężnej, więc trzeba obserwować czwartek, piątek, co będzie napływało na rynek. Na razie Stany Zjednoczone rozwijają się pomimo pandemii. P M I w minionym tygodniu było pozytywne, więc to wspiera dalej giełda, giełdę i zdecydowanie tutaj należy oczekiwać kolejnych informacji, które mogłyby tutaj coś zmienić, ale na razie trend wzrostowy trwa i dopóki tak jest, to, no, to jest scenariusz bazowy. Pozdrawiam serdecznie, życzę udanego tygodnia. Marcin Tuszkiewicz.